Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto z rabarbarem na kruchym cieście z budyniem i serem. Ciasto jest ze sporą ilością rabarbaru, więc część możemy zastąpić truskawkami, a nawet malinami. Ciasto wtedy będzie bardziej aromatyczne i smaczniejsze. Do jego przygotowania użyłam budyniu malinowego, ale spokojnie możemy go zastąpić budyniem śmietankowym lub waniliowym. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Na początku przygotujemy rabarbar. Rabarbar kroimy na kawałeczki. Przysypujemy do miski. Następnie kroimy truskawki i dodajemy do rabarbaru. Posypujemy 3 łyżkami cukru, mieszamy i odstawiamy na około 2 godziny. Przygotujemy budyń. Do rondelka wlewamy około 300 ml mleka, dodajemy cukier, cukier z prawdziwą wanilią i gotujemy. Do pozostałego mleka dodajemy budyń, jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej i dokładnie mieszamy, aby nie było grudek. Do gotującego się mleka dodajemy rozmieszany proszek budyniowy i gotujemy budyń. Gdy budyń się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy budyń na małym ogniu, mieszając przez 1 minutę. Ściągamy z ognia, nakrywamy folią spożywczą i odstawiamy do ostudzenia na około 2 godziny. Przygotujemy ciasto. Do miski przesiewamy cukier, puder i mąkę. Dodajemy proszek do pieczenia, cukier wanilinowy i krótko mieszamy łyżką. Następnie schłodzone masło ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Dodajemy żółtka, śmietanę, I wyrabiamy ciasto. Możemy rękoma lub tak jak ja mikserem. Powstaną wilgotne okruchy. Okruchy dzielimy na dwie równe części. Jedną część okruchów zagniatamy na ciasto. Spłaszczamy, zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na około 2 godziny. Drugą część okruchów również nakrywamy folią i wstawiamy również do lodówki. Schłodzone ciasto bardzo krótko zagniatamy, tak 3-4 razy. I podsypując mąką blat i wałek, wałkujemy na okrąg większy od średnicy naszej blaszki. Wałkujemy na okrąg od średnicy około 30 cm. Ciastem wykładamy przygotowaną tortownicę, dociskamy i robimy tak 2-3 cm brzeg. Ciasto docinamy. Skrawki ciasta, które nam zostaną, możemy dać do kruszonki, która nam została. Ciasto równomiernie posypujemy zmielonymi herbatnikami. I odstawiamy. Budyń przekładamy do miski, dodajemy ser i miksujemy na jednolitą masę. Przekładamy na przygotowane ciasto w blaszce i wyrównujemy. Rabarbar osączamy i układamy na wierzchu ciasta.
Wierzch posypujemy kruszonką. I ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 55 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem możemy oddzielić ciasto od brzegów blaszki. I ciasto układamy na paterze. Możemy wysunąć papier. I nasze pyszne ciasto z rabarbarem, budyniem i serem jest już gotowe. Jest bardzo smaczne, pachnące, wygląda smakowicie. Na jednym kawałku nie można poprzestać. Bardzo polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.